Obrażam się, aha, aha.
Ja też.
Dobra, kaczor.
Mhm, no, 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 wymów.
Dobra, kaczor. Jesteś bomba Klaudak.
Ty, naprawdę tą Kianą kurwa się dobrze gra. Ja pierdolę. To jest przyjemne. Przepraszam cię, bo nie chciałem, naprawdę.
Teraz możesz teraz podziękować, chyba. Kurwa, Drake'a robi.
Ja naprawdę czuję, jakby to była moja postać, dosłownie, jakbym to mainował.
Ale...
Ja go zajebię.
On ci walnie ku zaraz, drugie pewnie. I jaki ty masz damage, kurde. Na tej Kijanie. Trzy osoby, jeszcze tam cztery.
Cofka, cofka. Jak on nie... Jestem bogiem tej gry, kurwa. Ja go od początku, kurwa, gnoję, tylko że... To jest taka cipa jebana. Piękny po prostu, kurwa, ten Jone jest.
Nie ma sprawy.
No to jest tak... Nie wiem, ty jesteś tak bez sensu na tym Lee Sinie. Nie ma co tego Lee Sina gankować, on jest takim gównem. A Jax mi sklerował całą dżunglę.
Czemu
Tak?
Wiem, że gdzieś poszedł sobie.
Nie.
A.
No melon.
Wejdź we mnie,
Melon.
Ej, idzie na mida, idzie na mida, uważaj.
dawaj, dawaj. Widzę, widzę. Jestem za dobry w tą grę, naprawdę. Uciekaj stamtąd.
O kurwa, Jax. Jax. To jest...
Dwa.
O, przeżył jakimś fartem totalnym, ale przeżył.
Właśnie to szkoda.
Wow. Kurde, ja bym zrobił drugiego Drake'a. Wygrywam tylko z fragami na tego przeciwnego junglera, bo nie gankuję za dużo. Wizję właśnie na tym wardzie. Bijemy się z nim?
Jasne, że tak. Tylko ja bym chciał uciec stąd. No i pięknie.
I one może tutaj przyjść. Jak coś. Nie, sorry. Niestety.
Ajajaj, dobił mnie.
You presume too much.
Drake by go dobił, gdybyś go zostawił. Nie dasz rady chyba go zatłuc, czy dasz?
Dr. Dre?
Dam. Albo nie dam, bo się zresetował. Się uda, a nie uda się na pewno.
The best thing about water? You're welcome.
Idę.
A mam w końcu. Dobra. To ja lubię widzieć.
O kurde, leci na tego. Lecę tam do was, ale nie wiem, czy zdążę na fighta.
I have humiliated my own sisters. What do you think I'll do to you? One throne, nine sisters, nine
Kogo mi brakuje jeszcze? Gina. A tu jest. Dobra, pięknie.
No i super. I też kogoś brakuje i brakuje mi...
O, tu jest turet.
<laughs> Też Gina mi brakuje, <laughs> ale na asysty nie dostałem. Erki nie miałem.
I will grant this place the privilege of being conquered by me.
Dobra, idę po temy. Mam 2000, 2500.
You even die ugly. Enemy. Not my
Ona nawet mnie nie zautoatakowała, ona się po prostu pogodziła z tym, że nie żyje.
Where is my royal...
Poleciał, jak chcę na Jinka pójść sobie. Okej, nie podoba mi się tutaj to, jak zagrałem.
No nie.
In Ishtar, we call them Gamu. For crushing. Let us throw rocks at them and
Próbował uciec. Doceniam starania, naprawdę.
they will all learn to sing.
That's where you belong. In the
No bo sobie wyłapał fragi, nie? Jak na przykład zabili mnie na Drake'u, to sobie wziął fraga.
Lesy.
Już mi się R-ka odnowiła. <laughs> Ja R-kę w tym fajcie użyłem.
Oh my god. Nie wiem, na jakiś kosi gramy.
when enemy are frozen at them.
Okej, to mnie kurwa zgwałcił prawie, że.
The secrets of my enemies carry far on the wind. If you bleed on me, I'll kill you again. Being young means living to see all your enemies die first.
O, idą na mnie, idą na mnie, nie podoba mi się to.
Shibo bibo.
I do not like sympathy.
Nie.
Nie.
People just need to be better.
Nie.
Nie.
Nie. Nie. Nie.
Ale co nie?
Będziesz mi podpierdalać farmę.
The land knows it is mine. My parents rule with fairness and compassion. So boring.
GG.
No one is in here. I demand to be seen.
Udało mi się.